Co jeszcze dzisiaj bym powiedział? Mm, jeszcze ostatnia rzecz. Przepraszam. Yy, możecie na mnie mówić Cepid. Ogólnie. Sam zaprojektowałem swoją technologię, więc jeśli ktoś mi podskoczy, będzie miał problemy po prostu. Już nawet nie zdąży pomyśleć, to będzie go coś boleć po prostu. Ostro boleć. Więc jeśli tutaj będziecie robić problemy, piesio ludzie, czy tam koto, czy zwierzę, jeszcze inne kurwa, chuja, uja i tak dalej, małpiszony, czy inne Wacławy tutaj przyjdą, to będą miał problemy po prostu. Ja jestem cepidem ogólnie i się cieszę z tego. I możecie mi wysłać różne wiadomości, żebym się zaszczepił. Ja tego nie czytam, mam to w dupie po prostu, bo wiem, że chcecie mnie zabić, ale się to wam nie uda po prostu. Więc e, no przykro mi prorok. E, ja jestem cepidem. Żeby być dobrym żołnierzem, trzeba być cepidem po prostu. A ty jesteś tylko człowiekiem i zwykłym frajerem po prostu, który jest takim Żydkiem, który chce tylko się położyć jak, cep, jak, jak piesio człowiek, spalić w piecu się i po prostu przykryć się kocykiem i, i po prostu spłonąć jak w Skandynawii, bo tak w Wiedźminie trzecim spłonęła żona, która poszła w ogień do umarłego męża i razem z nim spłonęła na łodzi. Kurwa, jak jesteś takim frajerem, to sobie płoń, piesio człowieku, jesteś ciotą po prostu, a nie żołnierzem. Zwykła ciota po prostu. I wy naprawdę do wojska się nie nadajecie, bo jesteście takimi ciotami. Nie dość, że wy robicie na świecie wojny, wy robicie te wojny i te wojny to wy organizujecie tylko po to, żeby pod gazety to podpisać, napisać coś w szmatławcach, żeby kogoś wyzwać, zrównać z ziemią, zablokować mu fundusze tej osobie, zablokować totalizatora sportowego, kazać tej osobie pracować w najgorszym miejscu na świecie, typu zmywak czy kurwa, za przeproszeniem, jakaś restauracja typu McDonald's. Nie pozwolić tej osobie w, w iść, wspinać się po drabinie możliwości, po drabinie możliwości kariery zawodowej, jak i płacy. A co najważniejsze, tylko płacy, bo tylko kasa się liczy. A nie to, że mam tylko kurwa pracę i to, że jakaś pani wymyśliła pięćdziesiąt czterdzieści pięć, czyli dziel się i tym swoim, bo Klaus Schwab tak wymyślił, dziel się swoim zegarkiem, dziel się kurwa swoim telefonem, bo wam się kurwa należy, bo, bo, bo komuchom się należy, bo wspólnota tak wymaga. A ja się ciebie, pani Amazonko, pani Amazonko Z S R R-u, e, kumpelko psycho, kumpelko proroka, ja się ciebie nie boję.
Ja mam taką technologię, o jakiej wy możecie tylko marzyć. Jesteście dziećmi do rozwożenia gazet. Niczym więcej. Zwykłymi śmieciami po prostu. Piesio ludzie. I taka jest prawda. I to jest tylko tyle, wam powiem. Nie chcę nic, żadnych awantur. Ja chcę, żebyście skończyli już z tymi przekrętami na zlecenie. A B W tylko się zajmuje tylko przekrętami na zlecenie, jak wojsko też i masa innych służb specjalnych nie zajmują się normalnie poważnymi sprawami jak morderstwo, pilnowanie gaci prezydenta, jego samochodu, jego mordy i pilnowanie jego zasranego, zafajdanego domu po prostu. Bo to jest tylko ochrona. Powtarzam, to jest tylko ochrona. To jest tylko ochrona, tylko się nazywa milicja, nazywa się policja, czy nazywa się wojsko. To jest tylko ochrona, to jest tylko firma ochroniarska. Ale wy się w ogóle na tym nie znacie, bo jesteście tępymi pałami po prostu. Nawet nie wiecie, co zmieniacie w konstytucji, bo jesteście tępymi pałami po prostu. I macie tak samo tępych pał, jeśli chodzi o prawników, bo wasi prawnicy to są też tępe pały ogólnie i robicie to tylko po to, żeby robić afery po prostu. Ja wiem o was wszystko i mam na was masę, masę teczek. Ja napisałem masę, masę życiorysów na wasz temat i może, możecie mieć tak przesrane, że ludzie będą się z was śmiać w internecie i <laughs> będą was wyśmiewać po prostu i tyle. No. Ja mogę dane puścić i mogę puścić dane i puścić na was temat, macie przesrane na was po prostu wszystkim. A co tam, najważniejsze, rozkodowałem kod Biblii, który też mówi o, o waszych przekrętach, o szaraczkach, o reptilianach, o Draco, Orionie i tak dalej, i tak dalej. A ty, Gwen Tennyson, mnie nie, po, nie prześladuj mnie, nie lataj tu mi jak onodytka pod moim domem, pod moim pokojem od strony Rosji, a ty druga Sany też nie lataj od strony sąsiada, od strony Amerykanów, od strony sąsiada, tam od jego łazienki, nie lataj na jego domem, bo ja się ciebie kurwa nie boję po prostu. Może mi tylko loda zrobić. I U F O tutaj też niech nie przylatuje, bo się was kurwa nie boję, no. Możecie pocałować w dupę po prostu. Ja się was kurwa nie boję. Jak będę chciał, to wy znikniecie po prostu i tyle, tak po prostu. Pstryk. I znikniecie. I nie mówcie mi telepatycznie, żebym się zamknął, bo się nie zamknę, bo to wy macie się zamknąć, to wy macie mi płacić, to wy macie kurwa Polsce dać spokój i wy macie wypierdalać kurwa albo na Marsa, albo na inne układy słoneczne, albo macie się dostosować do tego i macie oddać surowce. Macie wypierdalać z tego kraju po prostu. Wszystkie afery to wy robicie i nikt nie będzie się was bał, bo wszystko to jest po prostu przekręt i tyle, no. To jest wszystko po prostu oszustwo i tyle, no. Bo gazetka musi pisać i, i czytać po prostu i tyle, no.
Gazetka musi istnieć i tyle, no. Gazeta kiedyś miała się interesować tylko pogodą, sportem, e, jakimiś zdarzeniami typu ukradli portfel, czy kogoś zabili, później wskrzesili, a to wszystko Kościół steruje i tyle, no. I to jest taka prawda. Czarne. Do widzenia.